If you're going to San Francisco.
San Francisco. San Francisco to jest gra Reinera Knizii od Rebela i nie mogę tutaj się otrząsnąć z tego, że ta gra przypomina mi za bardzo o Santa Monica i o The Gardens, czyli grze o Santa Monica i o Sydney. San Francisco to jest gra, w której będziemy dobierali karty i albo będziemy je wykładali na stół, jeżeli nie możemy ich zabrać do siebie, albo będziemy zabierać je ze stołu i zagrywać na swojej planszetce. Pierwsza osoba, która wypełni każdy rząd takich kart, dostaje bonus. Dodatkowo karty z danymi symbolami również dają nam bonusy. Karty z liniami tramwajowymi pozwalają nam kłaść tramwaje. Karty z wieżowcami, jeżeli je obudujemy daną liczbą symboli, to możemy taki wieżowiec postawić. I na koniec gry dostajemy punkty. I to jest tak jakby gra w 10 sekund, o to tutaj chodzi. San Francisco to jest gra, o której dużo nie wiedziałam przed jej otrzymaniem. Czytałam notkę prasową, gdzieś tam widziałam jakieś zdjęcia, ale no nikt o niej jeszcze nie mówił. I szkoda, bo to jest gra, która mi się wydaje, że może być jedną z takich, które zostaną u nas na półce na długi czas, ale nie będą wyciągane z tej półki często. Tutaj warto zauważyć, że miałam Santa Monica i się jej pozbyłam. Miałam The Gardens i się jej pozbyłam, a San Francisco mam takie wrażenie, że zostanie z nami na trochę dłużej. W San Francisco, tak jak mówię, będziemy dobierać karty i takie karty projektów miasta będziemy albo kładli na stole, albo będziemy z tego stołu je zabierali w zależności od tego, ile mamy żetonów w ręce. Takie żetony dostajemy wtedy, kiedy właśnie dobieramy karty, więc czasami czujemy się tak, że nie możemy nic zrobić, bo możemy tylko i wyłącznie dołożyć kartę na stół, ale to tutaj pozwala nam na to, żeby jeden gracz nie zabierał ciągle tych kart nam sprzed nosa, bo w którymś momencie będzie musiał przestać, bo możemy dobrać karty z danej grupy tylko wtedy, jeżeli mamy mniej żetonów niż kart w tej grupie, czyli posiadając dwa żetony nie możemy dobrać tej jednej karty, która tam jest, ale jeżeli byłaby grupa trzech kart, no to możemy ją dobrać i zagrać te karty, które nam pasują. Zagrywając te karty na planszę, kładziemy je w danym kolorze od lewej do prawej i jeżeli połączymy linię tramwajową, teraz oczywiście mi to nie wyjdzie, ale powiedzmy, że jest w ten sposób, każda linia tramwajowa, która dotyka do głównej zajezdni albo do zajezdni, które są gdzie indziej, dostaje taki żeton tramwaju i na koniec gry osoba z największą liczbą tych żetonów tramwajów dostaje bonus. Mamy również karty, które możemy kłaść gdziekolwiek, które również pozwalają nam wtedy na przykład na łączenie takich linii tramwajowych w całość. I karty, które mają specjalne takie symbole cyrkla. Jeżeli w jednej dzielnicy mamy dwa symbole cyrkla, również otrzymujemy bonus tutaj z prawej strony tej planszy. To są dodatkowe karty, dodatkowe punkty, dodatkowe na przykład linie tramwajowe. Także Trzeba zwracać uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze właśnie na to, jak budujemy naszą linię tramwajową. Po drugie na to, ile mamy takich symboli robotników w danej dzielnicy, ponieważ na koniec gry ten, kto ma najwięcej, również dostaje ekstra punkty. Na to, ile mamy tych symboli, żeby dostać właśnie te bonusy. No i na to, kto pierwszy kończy daną dzielnicę, bo wtedy też dostaje się bonus. Czyli to jest wyścig, bo gra się kończy wtedy, kiedy ktoś zapełni całą planszę. I czy chcemy iść na ilość, czy na jakość, bo nawet jeżeli zapełnimy całą planszę, ale nie będziemy mieli większości tych symboli robotników w danych dzielnicach, no to nie dostaniemy za to punktów. Jeżeli zapełnimy planszę, a nie mamy wystarczającej liczby tramwajów, żeby dostać punkty, no to też ich nie dostaniemy. Także tutaj jest trochę podejmowania decyzji, czy brać tę grupkę kart, którą możemy zabrać, bo jest tam jedna karta, która nam bardzo pasuje, czy może czekać i zobaczymy, czy jakaś lepsza karta się nam gdzieś tam podstawi, no ale może ktoś nam tę kartę zabierze. Także jest troszeczkę podejmowania decyzji, jest trochę myślenia, trochę kombinowania, ale nie jest to ciężka gra. To powiem szczerze, że to jest gra, która jest lżejsza niż Santa Monica. Santa Monica była trochę przekombinowana tym, że te ludziki przesuwały się po tej planszy w różnych kierunkach i trzeba było gdzieś tam je usadowić na koniec gry. Tam było mużdżenia dużo więcej. W The Gardens ten człowieczek przesuwał się w obie strony i to akurat było dużo łatwiejsze, ale też trzeba było sobie gdzieś tam planować do przodu. Tu planowania do przodu jako tako nie ma, no bo budujemy od lewej do prawej, nie możemy sobie zostawić wolnego miejsca, żeby później kartę tam dołożyć. Jedyne planowanie dzieje się wtedy, kiedy mamy kartę, na której będziemy budowali wieżowiec. I próbuję taką znaleźć. I taka karta z takim właśnie symbolem jest u nas na planszy dopóty, dopóki nie będziemy mieli obudowanej jej 7 symbolami robotników i wtedy możemy taki wieżowiec na tej karcie postawić i on również daje nam dodatkowy punkt. Ale ponownie, tutaj planować no aż tak dużo nie możemy, bo nie wiemy, jakie karty się pojawią na stole, nie wiemy, jakie karty nasi przeciwnicy nam sprzątną sprzed nosa. I jest to dość frustrujące, jak takie coś się dzieje. Ale jest to gra, w której właśnie trzeba adaptować swoją strategię do tego, co na tym stole się pojawia. Trzeba przejść obok tej frustracji, gdzie są tury, w których nic nie możemy zrobić oprócz dołożenia karty na stół, bo mamy za dużo tych żetonów. Ale kiedy wszyscy dookoła stołu mają jakieś żetony, to potem je odkładamy, więc zawsze jedna osoba będzie miała 0 żetonów, wtedy ona może tych kart zebrać ze stołu więcej. Także na początku mi ta zasada jakoś tak nie bardzo pasowała, ale to miało dużo sensu i dopiero po kilku turach ogarnęłam, może mam coś nie tak, ale ogarnęłam, o co tutaj chodzi i dlaczego to tak działa i to ma dużo sensu. I powiem Wam szczerze, że to nie jest miłość od pierwszego zagrania na pewno. To jest taki związek, nad którym trzeba pracować, ale przez to, że jest to gra Knizii, a ja tego autora sobie bardzo cenię, To chcę nad tym związkiem pracować i chcę, żeby ta gra z nami została trochę dłużej, bo jest na tyle prosta, że można ją wytłumaczyć w kilka minut. Jest językowo niezależna. Nie trwa długo, bo rozgrywka naprawdę nie jest długa. Myślę, że w 3 osoby nam to zajęło około 45 minut z wytłumaczeniem zasad w dwóch językach. Więc słuchajcie, jeżeli lubicie gry, w których trzeba trochę pokombinować, w których nie wszystko idzie tak, jakbyście chcieli, gry o budowie miasta, no bo tu jednak budujemy miasto, które mają dość ciekawy koncept. Jeżeli podobała Wam się Santa Monica, jeżeli graliście w The Gardens i Wam się podobało, to San Francisco jest właśnie w tej kategorii gier. Jeżeli chodzi o wykonanie, no to bardzo mi się podobają te wieżowce, które trzeba było sobie samemu poskładać. Bardzo fajny pomysł. Tramwaje, szkoda, że nie mam naklejek. Fajnie by było z naklejkami. Do tego karty są dobrej jakości. Graficznie to wszystko jest takie mdłe, ale to dobrze. Nie wiem, czy ogarniacie, o co mi chodzi. To jest taka relaksująca grafika. To nie jest grafika, która was kłuje w oczy, jak Bitoku na przykład, czy Radlands, gdzie to wszystko jest neonowe ale jest taka właśnie relaksująca, gdzie nie skupiamy się na tych grafikach za bardzo, ale jeżeli się im przyjrzymy, to są naprawdę przyjemne. Fajne jest pudełko z insertem, które też wygląda jak miasto i to jest takie trójwymiarowe, też tutaj są budynki i jest naprawdę super. I duży, duży plus za to, że tutaj okładka, no okładka jest bardzo ładna, ale strony tej okładki, każda jest inna, więc możemy tę grę mieć na półce w jakikolwiek sposób i to powinno więcej wydawnictw takie coś robić. Jeżeli chcę mieć grę ustawioną w ten sposób, to ma to sens, jeżeli chcę ją mieć w ten sposób, to ma to sens, w ten sposób ma to sens i w ten sposób też ma to sens. Także drogie wydawnictwa, drodzy graficy, tak róbcie okładki, bo tak to powinno wyglądać. Jeżeli chodzi o atmosferę, no to to jest każdy sobie, ale podbieramy sobie karty. Tylko czy my je podbieramy dlatego, że je chcemy, czy też dlatego, że chcemy być niemili dla kogoś? Raczej dlatego, że my je chcemy. Więc tutaj nie ma interakcji prawie wcale. Ale mi to nie przeszkadza. Regrywalność jest, bo wszystkich tych kart nigdy nie zobaczymy w rozgrywce. Każde nasze miasto będzie wyglądało inaczej, będziemy mieli albo więcej wieżowców, albo więcej tramwajów, ale w gruncie rzeczy ta gra jest za każdym razem taką samą grą. Także jeżeli lubicie gry dość powtarzalne, acz regrywalne, <laughs> to to powinno być coś, co powinno zwrócić Waszą uwagę. San Francisco, Reiner Knizia, Rebel. Moim zdaniem całkiem dobre połączenie. Na razie.